Are you guys ready to go?
Gotowi?
Ready in the excavator.
Tak.
All right, hopper's on, water's coming.
Wsyp pracuje, nadciąga woda.
Nervous, Kendall? How could I not be nervous with this thing behind me?
Denerwujesz się? Jak mam się nie denerwować?
There's, there's a lot of bubble gum and duct tape on these bad boys.
Ta maszyna składa się z gumy do żucia i srebrnej taśmy.
All right, green trommel's coming on.
Bęben działa.
We got water in the hopper in the feeder.
Mamy wodę.
Yeah. All right, I'm gonna load the first bucket.
Ładuję pierwszą łychę.
Start to swing.
Obróć koparkę.
Start to swing with this?
Tym? Na raz?
Oh, at the same time. Oh, that's freaky.
Straszne.
Let your bucket down a little.
Opuść łychę.
Real easy.
Fred's a little green on that machine up there.
Fred się uczy, już przyrżnął we wsyp.
You can see he dinged the corner already within the first five minutes.
Płuczemy.
Sluicing finally! We're finally putting through some pay dirt.
Sypiemy surowiec, więc zobaczymy, jak bogate jest złoże.
You can see what this land is actually made of. Uh-oh. Fred, we gotta stop. Kill that water.
Wyłączyć wodę.
Kill that water.
What's going on?
Co się stało?
Power's coming down. Power's coming off.
Odcinam zasilanie.
Whoa, whoa, whoa. Kendall, you okay?
Jesteś cały?
Dude, that was scary.
Przestraszyłem się.
That whole thing flew up like twenty feet in the air.
Ten element poleciał na siedem metrów.
That's like several hundred pounds of steel.
Kilkadziesiąt kilo stali.
Ugh.
I don't know how the f gonna get around this one.
Jak to naprawimy?
This sluice is just the beginning of our problems here.
Koryto to jeden z kłopotów, bo i tak będziemy tracić złoto.
Even if we get it fixed up, we're gonna be losing gold all over the place with this.
I don't have a lot of resources for stuff like this.
Nie mamy forsy. Naprawa przesiewacza jest trudna, a Fred wydał całe pieniądze na kaucję.
I'll, I'll see what I can do. Get a hold of my family, see if they're interested actually giving me some assistance with this.
Zrobię co w mojej mocy. Może ktoś z rodziny mi pomoże.
See if I have any recommendations.
Might be advice, advice might be better than anything right now.
Rada się przyda.
Right.
Poszukiwacze muszą szukać pomocy.
And I think at this point we're burning daylight.
Let's give them a call, see what we can do.
Nie ma czasu do stracenia.